Jestem... No może lepiej. Ale dobra. Siemka, z tej strony Bilosq. Witajcie w rozpoczęciu serii. W ogóle muszę sobie poprawić. Dobra, e, poprawiłem mikro, więc jeszcze raz. Siemka, z tej strony Bilosq. Witajcie w kolejnym... No, w kolejnym. Witajcie w pierwszym odcinku nowej serii e, Sky Tomb Survival. Jest to taka mapa. E, zaczynam ją, żeby nie było, że nie wrzucam żadnych filmików. Więc dobra. Witam na... Więc przeczytajmy sobie tutaj, co jest. E, witam na Sky Tomb Survival. Everything you need for survival can be found in the six tombs e, scattered, jeśli dobrze przeczytałem, around this area, czyli wszystko, witam na tej mapie, tam Sky Tomb Survival, e, wszystko, e, czego potrzebujesz do przetrwania, możesz znaleźć w sześciu grobowcach, no, w, na tym obszarze. Więc dobra. Podstawową rzeczą, którą teraz powinienem zrobić, jest zrobienie e, takiego właśnie czegoś. Tutaj mam tak to. A, zrobienie e, jak to się nazywa? Fabryki kobla. Ja mam na nią trochę pomysła, <clears throat> żeby to było. Tylko bym musiał sobie bardziej wykopać tutaj. Ale dobra, nie, wykopię sobie, bo mam taki pomysł, żeby się nie męczyć z tym takim wykopywaniem beznadziejnym. Cały czas, że o, się wykopię i trzeba dalej. Po prostu mam pomysł na coś innego. Bardziej takie mainstreamowe. Znaczy, co ja mówię mainstreamowe? Ten, całkiem takie inne. Nie wiem, czy ktoś takie coś robił. Ale na pewno nie takie czasochłonne. Dobra, trochę to rozkopię. Ale za to mam nadzieję, że to będzie praktyczne. Więc dobra, tutaj sobie wleję. To sobie wyciągnę. I tak, zrobię sobie taki słupek. Mm. Tak. Teraz tak, w każdą stronę, żeby się nie wylewała lawa.
Zrobimy sobie takie coś. I ona będzie sobie ładnie spływać tutaj na dół. Tu. Nie, jeszcze raz tak. I ono będzie sobie spływać ładnie na dół. Tutaj się zrobi tak. A tutaj puści się wodę. I będzie wtedy ładnie. Mam nadzieję. Dobra, tutaj się zawsze przyda o, dirt, dirt, whatever. O, tak. I to się będzie wylewać. Teraz woda. Ło, w dupę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Aha, to woda się tak wylewa. No dobra, też będzie mniej więcej praktyczne. Albo i nie. Co jest? Dlaczego to się nie chce zamieniać? O co chodzi? Ludzie. Ja tego nie pojmuję. O. Dobra. Zrobiło się. Tylko tutaj będę musiał tak zrobić, żeby to nie spływało. Spróbujmy. O. Tak powinno być dobrze. Jeszcze tutaj. I to zniknie. Albo... No dobra. Niech będzie. Albo i nie. Jeszcze tutaj. Tutaj jeszcze zalejemy. O, trzymaj się, trzymaj się. Dobra. Powinno być... Wow, farta miałem. Kurde, teraz to spieprzyłem. Na razie to sobie tutaj zamknę. I muszę ogarnąć te takie wejścia. Wow, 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 wow. Chłopaki.
Nie, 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 nie. Trzymaj się, trzymaj się, stary. O. Teraz nie powinno wylatywać. No, mniej więcej taki miałem plan, żeby to się tak stało. O, bo chcę, żeby był taki jeden korytarz. Nie w ogóle, albo... Albo tutaj, żeby się wylewało. Fuck. Lawa. Zaraz jakoś to się wykombinuje, żeby to ładnie było. Bo takie wykopywanie beznadziejne, że po jednym koblu to by było strasznie męczące. A ja nie lubię męczących prac. Więc pójdę trochę na ulgę. Najważniejsze to będzie dotar- dotarcie do... Ło, w dupę, w dupę, w dupę, nie, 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 nie. Woda, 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 woda. No nie. Ale dobra, i tak tutaj padłem. Ale najgłupsze, że nie mogłem wylać wody. Co jest w ogóle? O, dobra. Tylko nie mam tego. Nie. <laughs> No i dupa. Dobra, to teraz najważniejsze, żeby dotrzeć tam. O. Nie wiem, czy mi wystarczy w ogóle tego kobla. O, ale zarypiście się tu zrobiło. O, będzie fajna fabryka. Jeszcze sobie pomyślę dokładnie nad tą fabryką, jak ma to w ogóle wyglądać. Bo tak się fajnie rozlatuje. Jeszcze trochę. Nie no, starczy. Najważniejsze to są sadzonki i drewno w ogóle. No jeszcze troszkę. No dwa. No skakać nie będę, bo znając moje szczęście to padnę. Mm, więc sobie wykopię to. To takie nie wiem w ogóle skąd... Aha, dobra, już wiem skąd to się wzięło. W ogóle będzie cicho słychać! Dobra. Wow. Wow, dobra, zatrzymał się. Dobra. Nie, bo patrzyłem, kto jedzie.
Dobra. Najważniejsze to są sadzonki. W ogóle zrobię tak, żeby tutaj mi żadna sadzoneczka nie spadła. Wow. To sobie rozleję wodę. I woda się tam na dole rozleje. Z każdej strony sobie tak powylewam. Nie, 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 nie. Gdzie lecisz, szalony? Dobra. E, można sobie wykopać trochę tego drewna. Lub i całkowicie. O, skrzynka. Bardzo się cieszę. No, kop, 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 kop. No. I sadzonka. I będzie co jeść. I bardzo się cieszę. Teraz najważniejsze czekać na sadzonki. Nie będę bił, bo podobno więcej spada sadzonek niż się bije. Znaczy więcej spada sadzonek niż jak się bije. Ale zobaczymy. Ważne, że chociaż jedna spadła. Albo dwie. Jak w ogóle nie spadnie, to będzie ciul owo. No dawaj, dawaj, dawaj. Ruchy. Trzeba będzie się dostać na wszystkie te. Czyli to jest plan. A jak nie, to sobie będę, będziecie mogli mi w... o, dodawać jakieś questy, misje. Co mam tu zrobić? Zbudować dom, spłodzić syna. Zasadzić drzewo. Wow. Przestraszyłem się. No nie, no żadnej sadzonki. No błagam. No błagam. Chociaż jedna. No nie. No nie ma żadnych sadzonek. Co to ma znaczyć? Ja tego nie rozumiem. Tylko w ogóle nie rozumiem. Dobra, ciul.
Proszę, żeby w tych, w którejś była sadzonka. Proszę, proszę, proszę. No, w dupę. Dobra, mam telefon. Muszę na chwilę skończyć. Dobra, jestem. Była akcja, która nie mogła cierpieć zwłoki. Dobra. Eee, no nie wypadła mi sadzonka, ale walić to. Może w którymś tombie będzie. Ale jakoś tam trzeba jeszcze do biec. Tak, jeszcze fajnie będzie, jak nie będę miał cobblestone'a. A no nie mam. <laughs> Spoko. Ciekawe, czy da się wykopać cobblestone. No nie no, mózg ze mnie całkowity. O, i deski w dupę. Chyba że da się tak o cobblestone'a wykopać. Nie, nie da się. Dobra. Trzeba to i tak przerobić na to. Teraz to na to. W ogóle pali się. Dobra. I teraz deski na patyki. I patyki na to. Dobra, to się przyda. I wykopiemy sobie kilka tego. Cobblestone. No. Yy, zlecimy na dół. W sumie nie. W sumie to mam dwa. Zrobię sobie źródełko. No, mam, mam taką możliwość, żeby zrobić sobie źródełko. Dobra. Mam taką możliwość, żeby zrobić sobie źródełko. Więc sobie owszem je zrobię. Mm, tylko woda mi potrzebna. No, trochę jest nieudane, ale... O nie, jednak udane. Dobra. Teraz sobie zlecimy na dół. Albo i nie. Jeszcze do góry. Jeszcze do góry. A ja myślę, dlaczego ten piasek się trzyma tu? Potrzebny jest sandstone. Jeszcze do góry. No. Tu mi jeszcze będzie to potrzebne. Kabanzaj.
I te tomby też będzie można przerobić na cobblestone'a. E, więc dobra. Mogę coś tutaj znaleźć. A w tym coś... O! Iron I got i e, sadzonki na dynię. Pumping. Czy tam, jak to się w ogóle nazywa? E, pum, pumpkin. Nie wiem, czy to się wymawia to. Dobra. To sobie wykopię. Będzie cobblestone. Mm. I fabry- nad fabryką kabla w ogóle zaraz pomyślimy. Właśnie miałem taki plan, żeby to wypływało i cały czas się tworzyło. Ale raczej tak nie będzie. Tutaj nawet jeden kabel się liczy. Cobblestone oczywiście. A tam, patrzcie, pająk. Zabiję go. Dobra, zaraz wybierzemy się po inne. Dobra, tutaj niech zostanie. Tutaj się zaraz, tutaj się coś stworzy. A tutaj zaraz coś stworzę. Nie, windę będę musiał zrobić. Czekajcie. Jakąś normalną. A nie, nie normalną. Dobra. Fabryka kabla. Tak długo to spływało? Nie, nie damy wam spłynąć. Dajcie cobblestone z was. Wow, what the fuck? What the fuck? Spłoń. Fuck yeah. Nie wiedziałem, że tu są potwory. Dobra, na razie sobie wyłączę to, bo zginął. Zginę. Normalnie zginę. Dobra, nie będę się tutaj dok- doktoryzował. Bo mi szczerze mówiąc, to nie wychodzi. Każdy cobblestone się przyda. A później trzeba będzie zrobić małą taki siewniczek, żeby sobie chlebek później tworzyć. I inne takie.
Dobra. Zaraz dotrzemy do innych tam tych takich. No. I taki zrobię w ogóle tą fabrykę kobla. Będzie się tu lać, później sobie tam zaleję z góry. No. I takie, i takie tam farmazony. Jeszcze muszę jakoś lepiej pomyśleć nad tym. Czy nie trzeba było się tam męczyć, że tutaj się wyleje, tutaj coś tam. To jest dobre może na początek, ale później już jak trzeba więcej może kobla, to się robi lipne. Zaraz dotrzemy. One są tak nisko. To można do nich dotrzeć od razu, nazbierać sobie coś tam. Szczerze mówiąc, autor nie pomyślał o tym. Albo pomyślał. Nieważne. No tu zrobię sobie takie fajne, można takie mosty robić. A, wiedziałem. Mm, redstone. W ogóle po co to? Z redstone'a jakoś się robi tak samo, że ten... Jakoś się robi cobblestone'a, ale nie wiem. Nie pamiętam jak. Jeszcze chyba się na to wylewa ten... Właśnie cobblestone'a. Znaczy, Boże. Lawy się na to wylewa i na redstone tak jakby się to zatrzymuje, czy coś takiego. Jest też fajny pomysł. Dobra. Nie mam żadnych sadzonek drzewa. Lipa straszna. To sobie zaleję i zaraz wykopię. Sobie zrobię zaraz taki lepszy jakiś kilof. Um, na razie to trzeba by było do góry wejść. Właśnie. Kurde, nie, powinno być, że sadzonki w jakiś tam tych. No. Wiecie. Wiecie, o czym mówię. W któryś, w którymś grobowcu powinny być sadzonki. Łow dupę! Nie, tu się nie wylewaj. Nie lubię takiego środku transportu. No ale niestety.
Hmm, dobra. Tylko muszę sprawdzić, ile jest na liczniku. Dobra, dwadzieścia minut. A, więc tak by się zapowiadała ta seria. Takie coś, takie przygody. Jeszcze sobie zrobię kilofa na ostatki. E, no. I tak by się to zapowiadało. E, możecie, bo tutaj nie ma żadnych misji, możecie wymyśl-, wymyślać jakieś misje, bo wiem, że są misje, że tam zdobądź tam ileś tam kobla, ileś tam czegoś. Ja sobie będę po prostu te najlepsze wybierał. E, I też, żeby nie były takie dosyć łatwe, czyli na przykład tam ten, wymyślajcie tam na przykład zbudować dom, inne takie, no. Więc żeby to było fajne. E, żeby fajnie się zapowiadała w ogóle ta zabawa i takie tam. No. Bo jak widzicie, no tu się fajnie wylało. Dosyć dużo kobla będę miał z tego. Pomyślę później nad tym koblem, co by z tego zrobić. A tak na razie to wszystko. Oglądajcie kolejne odcinki tej serii. Yy, inne odcinki tam, no Batmana <laughs> jeszcze nie wiem, bo straciłem zachętę do niego. Przez ten, przez ten, ten głupi fail przeze mnie, że tak zrobiłem. O, w ogóle Clearstone, skąd on się tu wziął? I następny Clearstone. I następny Clearstone. O Jezus. No. I straciłem taką zachętę do tego Batmana. Przez ten mój fail, że usunąłem filmiki, ale ogarnę go. Chyba od początku zacznę przechodzić. Więc a to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i w ogóle wymyślajcie mi zadania do tej serii. Mm. I ja umieszczę później te zadania na tabliczkach i kto je wymyślił. Więc dzięki za uwagę. Do usłyszenia, zobaczenia w następnej, w następnym odcinku serii. <laughs> Zawsze nie wychodzi mi to zakończenie. Dobra, walić to. Ja sobie to powykopuję później. Dobra, to wszystko. Cześć.